Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Małgorzata Hajto, Instytut Ochrony Środowiska. Dzień dobry.
Państwowy Instytut.
Państwowy Instytut Badawczy, oczywiście. Ekspert do spraw zmian klimatycznych, tak w skrócie mogę powiedzieć, do spraw adaptacji do zmian klimatycznych, tak? Do tego, jak musimy się przygotowywać, jak musimy na to patrzeć.
Dzień dobry. Tak, zajmuję się adaptacją do zmian klimatu.
Właśnie, spotykamy się nieprzypadkowo. Wiemy, co się w ostatnim czasie wydarzyło na południu naszego kraju. I tak się zastanawiam, czy można powiedzieć dzisiaj, oczywiście bardzo uogólniając, że my sami sobie jesteśmy temu winni?
Bez dwóch zdań. Myślę, że to dobra jest diagnoza, ponieważ jeśli spojrzymy tak z perspektywy czasu, w jaki sposób gospodarujemy przestrzenią przede wszystkim, to można powiedzieć, że nasze działania są zupełnie nieracjonalne, bo przez wiele, wiele lat zwiększamy ryzyko powodziowe właśnie, zabudowując doliny rzek.
Mhm.
I to, co się wydarza tak naprawdę, jest efektem też naszych działań, ponieważ zabudowaliśmy doliny, ponieważ w dolinach znajduje się nie tylko zabudowa mieszkaniowa, ale też takie obiekty, które w czasie powodzi mogą po prostu zanieczyszczać środowisko, jak zakłady przemysłowe, jak składowiska odpadów, oczyszczalnie.
To jest dla mnie zastanawiające, że my w zasadzie przestaliśmy się martwić tym, że może się wylać jakaś woda i zaleje ten region. Przecież gdybyśmy mieli naturalne takie miejsca, gdzie woda może się wylewać, bo nie ma zabudowy na wielu, wielu hektarach, to wystarczyłoby tę wodę wypuścić w kilku takich wyznaczonych miejscach i by było po sprawie. A my w zasadzie wszędzie czegoś nastawialiśmy.
Dokładnie tak. No i też rozwiązania, które stosujemy, jednak są bardzo, bardzo kosztowne, o tym musimy pamiętać. Czyli z jednej strony zwiększamy ryzyko powodziowe, z drugiej strony wybieramy takie rozwiązania, które też generują koszty przecież, bo dokładnie jest potrzebne, tak.
No, czyli choćby budowa takiego zbiornika, ja wiem, że on jest Racibórz, tak? I jest wielkim zbiornikiem, ale koszt tego 2 miliardy, no to jest mnóstwo pieniędzy.
Znaczy, tak, trzeba tylko pamiętać, że taki zbiornik raz to są koszty te inwestycyjne, które włożyliśmy, ale też istotne jest to, że musimy go właściwie niemal cały czas utrzymywać w bardzo dobrym stanie, bo inaczej on po prostu nie spełni swojej funkcji, jeśli będzie potrzebny.
No tak, bo to jest zbiornik, który jest suchy, czyli na co dzień tam wody nie będzie, czy nie ma. Może nie być 20 lat wody, a przez te 20 lat trzeba go utrzymywać w takim stanie, żeby nagle, jak trzeba, to zadziałał.
No tak. No tak, nie wystarczy nam tutaj kilka dni, powiedzmy, kiedy z prognozy dowiemy się, że będzie wysoki opad i rzeczywiście jest ryzyko powodziowe.
Mhm.
To nie wystarczą nam te dni na zabezpieczenie się, tylko tak naprawdę przez długi, długi czas musimy o ten zbiornik dbać, żeby był w dobrej kondycji, tak, na potrzeby wystąpienia powodzi.
A proszę mi powiedzieć, ostatnio też pojawiły się takie głosy, że ta woda na przykład szybciej spłynęła z gór, bo my powycinaliśmy drzewa. Jest mniej tych drzew, które mogłyby, czy lasu starego, starodrzewia, który mógłby absorbować tę wodę. Czy to rzeczywiście tak jest?
Rzeczywiście, tak, rzeczywiście no, las ma taką funkcję, że jeśli porasta zbocze, to woda jest retencjonowana i nie spływa tak szybko do doliny, do koryta, więc jak najbardziej tak, wycinka lasów na pewno nie pomaga nam. I tak jak mówię, jeśli spojrzeć na te nasze działania z takiej odległej perspektywy, to znaczy powiedzmy z lotu ptaka, wszystkie wydają się dość nieracjonalne w sytuacji takiej, kiedy następuje powódź.
Ale to patrząc jeszcze właśnie z takiej perspektywy, to my myśląc o tym, jak się przed taką powodzią zabezpieczyć, przed tymi stratami, które gigantyczne są, to powinniśmy działania realizować od samego początku, od miejsca, w którym pada deszcz. Tak mówiąc wprost, bo może padać 100 kilometrów wyżej w górach gdzieś, a zatopione zostanie miasto, czy podtopione miasto 100 czy 200 kilometrów dalej, bo tam wyleje rzeka.
Dokładnie tak. Mówimy tutaj o gospodarowaniu w całej zlewni, tak? Czyli wszystko, co właściwie dzieje się w tym obszarze, skąd spływają wody do danej rzeki, jest istotne to, co robimy, tak? Jeśli chodzi tutaj o zagospodarowanie przestrzeni, jak i użytkowanie terenu, czyli właśnie tę wycinkę lasów.
A podpisałaby się Pani pod takimi słowami, bo ostatnio też padły, że my nie możemy już mówić, i to w kontekście zmian klimatycznych, mówić o tym, że to powódź stulecia, no bo 30 lat temu w 97 to nawet niespełna, prawda?
Tak.
30 lat temu mieliśmy inną powódź, o której mówiliśmy, że powódź stulecia, więc następna jak przyjdzie za 20, 10 czy 30 lat, to po prostu będzie kolejna powódź, a nie powódź stulecia i my musimy się przygotować na to.
Tak, rzeczywiście ta powódź w 97 była niespotykaną od dłuższego czasu. Kolejna powódź przecież była w 2010 roku, także to mamy właściwie ten cykl co kilkanaście lat, kiedy teraz mamy znów kilkanaście lat po, dokładnie, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że ryzyko występowania takich powodzi jednak wzrasta, to znaczy wzrasta po prostu prawdopodobieństwo ich występowania.
Tak. No tak, 13 i teraz 14, no.
I tutaj może przytoczę opinię profesora Szymona Malinowskiego, który zwraca uwagę na to, że właściwie ten okres, kiedy występują powodzie, kiedy jest ryzyko powodziowe, wydłużył się w związku ze zmianami klimatu, bo właściwie taka powódź związana z intensywnymi opadami zwykle w naszych warunkach klimatycznych to odbywała się generalnie w lecie, tak? Raczej te miesiące lipiec, sierpień.
Mhm.
Natomiast teraz mamy już takie ryzyko, tak, dokładnie, więc jakby ten okres, kiedy jesteśmy zagrożeni powodzią, wydłużył się.
Połowę września. No i takie opady tak intensywne na metr kwadratowy, tyle deszczu, to chyba nigdy nie padało, bo to co chwilę słyszymy, że kolejne rekordy.
Tak, co chwilę słyszymy, że rekordy są bite. Tutaj wiemy, że no jeszcze naukowcy dokładnie nie ocenili wysokości tego opadu. Jeszcze prawdopodobnie będą spływać kolejne informacje, dane, żeby rzeczywiście zanalizować to, co się wydarzyło. No ale też wyciągnąć wnioski na przyszłość, prawda? Bo to, co się dzieje, to jest dla nas nauka tak naprawdę.
No dobrze, no to teraz idąc już właśnie do tego, czym pani dokładnie się zajmuje, do tej adaptacji. Czy my przechodzimy proces adaptacji, robimy to, co trzeba, czy nie? Czy teraz jest czas powodzi, to sobie tak porozmawiamy, podumamy, mądre słowa powiemy, najważniejsi urzędnicy przyjmą to i powiedzą, że trzeba robić, a za 15 lat spotkamy się znowu i się okaże albo wcześniej, że mamy kolejną wielką powódź.
Znaczy, Polska jak najbardziej podejmuje działania adaptacyjne i to szeroko właściwie można powiedzieć, działamy na wielu polach, na wielu poziomach. Mam tutaj na myśli zarówno to, co dzieje się na poziomie krajowym, jak właśnie poprawianie systemów zarządzania kryzysowego, takich, które właśnie działają teraz w trakcie powodzi.
Mhm.
No i także też na poziomie lokalnym, gdzie mówimy przede wszystkim o oddziaływaniu, o wpływie klimatu na społeczności miast, na miasta, które są uważane za najbardziej wrażliwe tereny. I tutaj zarówno jeśli mówimy właśnie o to, co dzieje się na poziomie krajowym, jak i na poziomie lokalnym, można powiedzieć, tak, jesteśmy w procesie adaptacji, ale trzeba też mieć świadomość, że to jest trochę taki proces, który nie ma końca. Nie możemy powiedzieć, jesteśmy zaadoptowani, że to już jest koniec, ponieważ tak naprawdę nie do końca wiemy, jest to pewna niepewność, jakie warunki jeszcze nas czekają i do czego musimy się adaptować. Wiemy, że klimat się będzie zmieniał, wiemy, że warunki się będą zmieniać, wiemy, że będziemy się sami zmieniać, mam tutaj na myśli procesy społeczne i gospodarcze.
No i adekwatnie do tego będziemy musieli się dostosowywać.
A jak powiem tak, że nie jesteśmy zaadoptowani, bo jesteśmy zabetonowani, jeśli chodzi o miasto, to dobrze powiem?
Tak, aczkolwiek to oznaczałoby to, co pan mówi, że już nie jesteśmy w stanie nic zrobić, a jesteśmy naprawdę w stanie dużo zrobić.
No, pojawiają się procesy rozbetonowania, tak to się teraz nazywa, no
<laughs> Dokładnie tak. Mhm.
ale wyobrażam sobie no, niedawne opady w Warszawie.
Mhm.
No przecież tyle deszczu, ile spadło, pokazało, że nasz system jest niewydolny. No, w tym stanie, nie, znaczy nie jest przyjąć w stanie takiej ilości wody, dlatego że ta woda musi gdzieś rurami, odpływami jakimiś, no i jest ich jakaś pojemność, wydolność.
Tak, dokładnie tak. Nie możemy oczekiwać, że jesteśmy w stanie zbudować tak duży kolektor, który przyjmie na najwyższy deszcz, jakiego możemy się spodziewać bardziej lub mniej. Ale przede wszystkim właśnie szukać takich rozwiązań, które będą wspierać ten system, tą szarą infrastrukturę. Przede wszystkim mówimy tutaj o rozwiązaniach bazujących na naturze czy na ekosystemach, błękitno-zielonej infrastrukturze, czyli takich rozwiązaniach, jak po prostu mamy tutaj za oknem, <laughs> czyli terenach zieleni.
A, czyli więcej takich miejsc i one są w stanie absorbować wodę i ona wtedy nie będzie spływała.
Dokładnie. Dokładnie. Są w stanie spowolnić odpływ, są w stanie zretencjonować tę wodę, zatrzymać ją, a
No, wystarczy popatrzeć, rzeczywiście możemy spojrzeć za okno i zastanowić się, co by było, gdyby ten cały plac, ten park był wybetonowany i ta woda by się zatrzymała i popłynęła w dół tam na ulicę Książęcą.
no właśnie nie zatrzymałaby się, tylko zalałaby ulicę Książęcą, to z pewnością. Konsekwencje takie by było, żebyśmy mieli tutaj niezłą katastrofę, nie moglibyśmy dojechać do pracy, co oczywiście generuje koszty. Przedsiębiorstwa nie mogłyby działać lub miałyby przerwę, zakłócenia.
Mhm.
Więc to jest po prostu lawinowy tak naprawdę konsekwencja za konsekwencją, no, z których musimy mieć świadomość.
A na taki teren deszcz może padać i padać. Do pewnego poziomu oczywiście, no bo gleba też czasami jak jest wysuszona po lecie, to nie przyjmie tak szybko wody, ale generalnie...
Dokładnie. Dokładnie tak. Tak. I tutaj też szukamy takich rozwiązań, które mogą pokazać, właściwie pomogą nam radzić sobie z opadem w różnym stopniu. To znaczy pewną część jesteśmy w stanie zagospodarować w miejscu, czyli zatrzymać właśnie w takim terenie zieleni, ale możemy też zadbać o to, że ta woda będzie, jeżeli będzie zbyt wysoki opad, że ta woda będzie po prostu bezpiecznie odprowadzana, tak? Czyli na przykład jakimiś rowami, odkrytymi korytami.
Mhm.
Przecież Warszawa ma również tutaj swój system cieków rzek, które są zabetonowane, przykryte.
A proszę mi powiedzieć, jak patrzy Pani nie tylko na Warszawę, no Warszawa w centrum się mocno zmienia teraz, ale w ogóle na miasta, to my przechodzimy ten proces wyrzucania tego betonu z miast i sadzenia zieleni, która by tę wodę gdzieś przechowywała, przechwycała?
Znaczy powoli tak, myślę, że to się zmienia. No w dużych miastach bardzo duży nacisk kładzie się jednak na to. Mam tu na myśli takie miasta jak Gdańsk, Warszawa, Kraków, Wrocław. Rzeczywiście tutaj zmienia się podejście. Nie tylko mieszkańcy wymuszają takie rozwiązania, ale też urzędnicy tak podejmują takie działania. To jedno. Gorzej pewnie jest w tych mniejszych miastach, gdzie powoli się jednak to odbywa. No ale mamy mnóstwo takich trudnych przykładów, smutnych przykładów, kiedy w ramach programów rewitalizacji zabudowaliśmy, zabetonowaliśmy piękne rynki, przywracając właściwie je do czasu, kiedy nie było tam drzew, ale szkodząc sobie w dzisiejszych czasach, kiedy mamy.
Mhm. Są takie nawet zdjęcia pokazywane. Tak było kiedyś, tak jest teraz. Było zielono, a jest wielki plac betonowy.
No tak jest dziwnym chichotem, można powiedzieć, kiedy budujemy jeszcze pomnik drzewa na takim wybetonowanym rynku, bo i takie przypadki się zdarzają.
Ale też są przypadki i widać, niektórzy właśnie idą po rozum do głowy, mówiąc wprost, i zdejmują tę betonową nawierzchnię, czy z kostki nawierzchnię i sadzą drzewa.
Tak, tylko że to jest właśnie takie bardzo nieracjonalne i smutne w tym kontekście, że właściwie wydaliśmy naprawdę dużo pieniędzy na to, żeby te rynki zabetonować.
A potem, żeby rozbetonować, a potem, żeby posadzić drzewa.
Dokładnie. <laughs> Więc to jest bardzo smutne i tak naprawdę, no cóż, tylko apel do urzędników, słuchajcie naukowców, bo po prostu naukowcy wiedzą, jakie czekają nas skutki zmian klimatu.
A może trzeba by to, tak sobie myślę, jakoś, wie pani, najlepiej zawsze działa na nas to, co jest nakazane. Jeżeli by uchwalić jakieś przepisy, czy wprowadzić takie naprawdę nie sugerujące, tylko konkretne, na rynku w miastach nie można zabetonowywać, musi być ileś drzew, nie wiem, inne takie wytyczne, to może wtedy by było łatwiej, jaśniej.
Generalnie mamy ustawę o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która nas powinna poprowadzić właśnie w tym kierunku. Kolejna zmiana tej ustawy była w 2023 roku. Pewne rozwiązania, które mają przeciwdziałać właśnie takiemu zabetonowaniu, są tam zaproponowane, ale tak naprawdę odpowiedzialność za to, co dzieje się w danym terenie, ponosi samorząd.
Więc tutaj są narzędzia do tego, żeby samorząd wprowadził w planowaniu miejscowym konkretne zapisy, które dla konkretnych terenów nie pozwolą po prostu zabudowywać betonem powierzchni.
No ale plany zagospodarowania przestrzennego chyba nie znam takiego miasta, które w 100% jest pokryte. A jak planami, a jak urzędnicy chcą to zrobić, to debaty na sesjach trwają czasami rok, dwa albo dłużej.
Dokładnie. Tak, rzeczywiście tutaj jest problem taki, że musimy pogodzić w planowaniu przestrzennym naprawdę wiele interesów, ale właściwie to, co powinno być na naszych oczach, tak, jako to, co jest najważniejsze, no to jest dobro wspólne, tak? Więc nie interesy deweloperów, tylko interesy społeczności lokalnej tutaj przede wszystkim powinny być wzięte pod uwagę. Wtedy pewnie łatwiej będzie podejmować różne decyzje. Prawda jest też taka, że mieszkańcy mało się też angażują w procesy planowania przestrzennego. Deweloperom dużo łatwiej jest sterować tym procesem lub może wpływać na ten proces, więc rzeczywiście to nie jest łatwe, ale narzędzia są.
To proszę mi powiedzieć jeszcze na koniec, jak pani patrzy na to wszystko w ostatnich latach. Ja wiem, że dzisiaj może przyjść pewnego rodzaju otrzeźwienie, ale czy my zmierzamy w dobrym kierunku, chociażby powoli, ale w tym właściwym kierunku, czy jednak cały czas niekoniecznie?
Znaczy myślę, że jeśli chodzi o adaptację, to zmierzamy w dobrym kierunku. Z pewnością jest tak, że coraz więcej rozmawiamy o adaptacji. Myślę też, że coraz więcej jest współpracy między organami, między różnymi instytucjami właśnie na rzecz adaptacji do zmian klimatu. Więc myślę, że w dobrym kierunku, ale z pewnością powinien być przyspieszony, tak? Musimy działać sprawnie, szybko.
No może teraz zadziałamy. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu. Małgorzata Hajto, Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.